Siemaneczko, witam. Poniedziałkowy poranek, witam z nowym prezydentem. A tak na poważnie to oczywiście blisterki z Biedronki. Zakupiłem na razie na próbę trzy, żeby zobaczyć, czy są faktycznie limitki inne. Jeśli będą te same, to nie kupujemy więcej. Jeśli będą inne, to na pewno po pracy jeszcze skoczę. Chciałem otworzyć trzy naraz, niestety ze względu na to, że czas mnie goni, muszę szybko uciekać do pracy. Otworzymy sobie jednego. Taki blisterek, jak to zwykle w Biedronce yy, wygląda, kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, zawiera nie pięć, a cztery saszetki i zawiera jedną kartę limitowaną. Niestety tej karty w porównaniu z niemieckimi blistrami nie widać, ale tak to, tak to się tutaj prezentuje. No i co? Żeby nie przedłużać, bo tak jak mówię, ten będzie na szybkulca robiony. Zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj wskoczy. Mam nadzieję, tak jak mówię, trzymam kciuki, że w końcu Biedronka nam rzadko nas zawodzi. Zobaczymy, co tutaj jest. Karta limitowana. Są cztery, cztery saszetki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i no nie. Masakra. Jednym słowem, niestety, no jak już Biedronka nie daje rady, no chyba, że miałem, chyba, że miałem pecha i jest po prostu tylko kilka kart nowych, to się okaże nieco później, dopiero po pracy będę otwierał. No szkoda, kurczę, wam powiem szczerze, muszę zobaczyć, jak wy tam traficie, bo nie wiem, czy kupować, ale przynajmniej karty mam nadzieję, że będą ciekawe. No i mamy Razvana Rata, to jest bardzo fajna karta, ponieważ tej karty oczywiście na fansie nie miałem, fansy są bardzo fajne. Jest Polska, nie wiem czasem, czy to nie jest puzelek, który mi osobiście mm, brakował, byłoby genialnie, ale żałuję tych limitek, bardzo liczyłem na limitki. Yy, Gudej, Pirlo, Samaris oraz Mandzukic. No, Mandzukic, no. No nic, trudno, mówi się dalej, żyjemy. No. Więc nie będziemy chyba kupować więcej tych blisterków. Mamy Gintera, to jest nasza powtóreczka. Powtórki będziemy tutaj dawać, to też jest powtóreczka, tych mamy chyba. No i tutaj mamy już bazóweczki, no i zobaczcie, co z bazówek udało się trafić. Mamy e, Ozila, no kurde, z tym, tym to mnie przeraża. Podolskiego, Janko i Kuczkę. Coś nie chcę zoomować, za dużo już z tyłu. Muszę te tło jakoś inne wymyślić.
I w końcu kupić aparat. O, zobaczcie. No piękna karta. No, ten blisterek się tutaj zdecydowanie zrewanżował nam piękną kartą Błaszczykowskiego. Naprawdę wygląda ona niesamowicie fajnie. Super. Nie mieliśmy tej karty. Kolejny fans, no, dwa fansy w jednym blisterku. Fajnie. I co my tutaj mamy? No tutaj bazówki to was pewnie już wszyscy mają, ale jak nie wszyscy, to większość. Bazówki was pewnie nie interesują, więc przelecimy. No i, i mamy Chielliniego, to jest nasza powtórka. A, ale fajne karty, trzeba przyznać. W środku mamy także Słoweńską Republikę. No i tutaj znowu mamy bazowe karty jak Hradeckiego, jak o, znowu Ronaldo bardzo często wpada. Szczęsny, mm, Lukaku. No i co? No jestem troszeczkę zawiedziony tą limitką. No ale będziemy otwierali kolejne blisterki. Mam nadzieję, że, że będzie lepiej, że mimo wszystko Biedronka coś nowego tam włożyła. Także ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Czołem, moi przyjaciele.